Siemaneczko, ostatnio udało nam się trafić kursik dwa pięćdziesiąt pięć z tenisa, a dzisiaj atakujemy kurs dziesięć na turniej A T P w Parmie. Ale zanim propozycja, to oczywiście w komentarzu czeka na Was link, w którym do odebrania macie darmowy zakład do pięćdziesięciu złotych od Betclic ze zwrotem na konto główne. A teraz bez przedłużania przechodzimy do analizy. Na turniej w Parmie przyjechał, co by nie mówić, drugi garnitur i według bukmacherów zdecydowanym faworytem turnieju jest reprezentant gospodarzy Lorenzo Sonego, na którego mamy kursik trzy i pół, a ja postawię na zawodnika, którego w mojej opinii bukmacherzy trochę nie doceniają. Jest to Jan Lennard Struff. Czemu taki typ? Struff w tym sezonie na nawierzchni ziemnej wygląda bardzo dobrze. Ostatnio co prawda przegrał w drugiej rundzie po bardzo wyrównanym meczu z Rubliowem w Rzymie. W Monachium Lennard uległ dopiero w finale z Bazylaszwilim, po drodze pokonując między innymi Krajinowicza czy świetnego w tym sezonie Iwaszkę. W Parmie Struff jest rozstawiony z numerem czwartym i w pierwszej rundzie ma wolny los. W drugiej zaś czeka na kogoś z pary Cobolli-Giron. Są to przeciwnicy, których Niemiec powinien pokonać bez problemów. W ćwierćfinale Struff powinien też być faworytem. Nie wiadomo, jak potoczy się sytuacja, ale uważam, że po tym kursie warto obstawić zwycięstwo Struffa w turnieju, który jeśli będzie w dobrej formie serwisowej, to może pokonać moim zdaniem każdego zawodnika biorącego udział w tym turnieju. Oczywiście na sam koniec mamy konkursik, w którym do wygrania pięćdziesiąt złotych bonusu od Betclic. Zadanie jest jak zawsze proste. Musicie wytypować, ile asów w turnieju będzie miał Jan Lennard Struff. Trzymajcie się, miłego tygodnia, siemanko.